Cześć, witajcie moi drodzy. Eee, witam Was po dość długiej przerwie. Natomiast mieliśmy kupę roboty, nie było zwyczajnie czasu nagrać nic wartościowego. Dzisiejszy materiał, który zobaczycie, będzie składał się z kilku części kręconych w różnych odstępach czasowych i chciałem Was bardzo serdecznie powitać w materiale z otwierania i mam nadzieję również inkubacji kokonu Brachypelma auratum. Miałem trzy kokony. Co ciekawe, dziewiętnastego, dwudziestego i dwudziestego pierwszego kwietnia kokony zostały złożone dzień po dniu, dzień po dniu, dzień po dniu. Dwa dni, dwa z nich są tutaj w inkubatorze. Mm, jeden niestety po trzech dniach został złożony, ale od początku nie wyglądał najlepiej, także samica po prostu wiedziała, co robi. Często tak jest, że one po prostu same czują, że coś z kokonem jest nie tak i go zjadają. Otworzymy sobie na razie jeden kokonik, później drugi. Zobaczycie również, jaka dysproporcja jest między nimi, ponieważ jedna z samic, która położyła kokon, ma jakieś pięć, pięć i pół D C, a druga to ta moja największa, która ma około osiem do dziewięciu centymetrów ciała. Także przechodzimy do otwierania. Ja się jaram. E, miałem w tym roku już kokon Classy, nawet jest nagrany z tego materiał, natomiast ten kokon to była jagodzianka i no po prostu fuck up. E, więc no tego materiału raczej nie zobaczycie. Miejmy nadzieję, że chociaż w tym przypadku będziemy mieli sukces. Przechodzimy do otwierania. Ok, z prawej strony widzicie kokon położony przez tą większą samicę, z lewej strony mamy kokon położony przez mniejszą samicę. Ten tutaj jest naprawdę ogromny. Tak jak go sobie biorę do łap, to na początku on mi się przesypywał fajnie, natomiast teraz czuję, że mi naprawdę przyzwoicie spuchł. Powiem wam szczerze, kurde, szarpałem się z tym gatunkiem, to zawsze było moje marzenie to rozmnożyć. Jeżeli się uda, to no pomijając fakt, no że brachypelma auratum, no to wiadomo, brachypelma auratum, no to marzenie hodowlane spełnione i to takie naprawdę jedno z największych, które zawsze miałem. O ja pierdolę. No, szanowni państwo, <laughs> nic dodać, nic ująć. <laughs> O! No ja wiem, że z nimf nie powinienem się jeszcze cieszyć, ale no jak tu się nie cieszyć na taki widok? Ja was proszę, jak, jak mógłbym się nie cieszyć, nie jarać z widoku, który właśnie mam przed sobą, bo No po prostu taki mieszek sowity. Mam nadzieję, że fajnie to będzie widać tutaj na kamerze, bo dzisiaj niestety jestem sam na hodowli. Mm, swoją drogą, no coś pięknego. Coś pięknego, naprawdę. Mm, widzę, że są tu też jakieś niezapłodnione jajeczka. Będzie się trzeba ich pozbyć. No dobra, to kokon numer uno mamy otwarty. Odłożymy go sobie tutaj z powrotem na hamaczek. Delikatnie, delikatnie. I przechodzimy do kokonu numer dwa. Również fajnie napuchnięty mieszek. Oj, no jest to radość niesamowita. Naprawdę. E... No ciężko jest to opisać, bo dopuszczasz, dopuszczasz, te samce są cholernie drogie, próbujesz i no zazwyczaj nic z tego nie wychodzi. A tutaj, a tutaj proszę. Miejmy nadzieję, że w przyszłym roku sposób, który wykorzystałem w tym roku, również zadziała, ponieważ jadą do mnie właśnie kolejne cztery dorosłe samice brachypelma auratum, czyli będzie ich już u mnie na hodowli osiem. No a osiem samic to już jest taka ekipa, że można naprawdę solidnie powalczyć. No i szanowni państwo, w drugim kokonie również widzę nimfy. Co prawda yy, wydaje się, że są troszeczkę świeższe i widzę tutaj więcej niezapłodnionych jajek, ale również, również jest ok, jak najbardziej. Mm. Teraz będę musiał przygotować inkubatory na to i rozsypiemy sobie te kokoniki. Tak mi się wydaje, że chyba będzie to miało największy sens, żeby je po prostu wysypać i przebrać. Bo widzę tutaj troszeczkę jajek takich, wiecie, niefajnych, a jak coś zaczyna pleśnieć, to ta pleśń może się potem roznieść po prostu po całości. No a tego byśmy, broń Boże, nie chcieli. Ok, od początku, od początku. Inkubatory mamy gotowe. Tutaj mamy takie dwa spodeczki. Ten spodeczek poleci tutaj i będzie idealnie. Zaczniemy może od tego dużego kokonu, żeby go sobie tutaj bardzo delikatnie opróżnić na ten spodek. O, o Jezu, ile tego jest. No, powiem wam, to nie jest byle jaki widok, taki kokon.
To nie jest jakieś tam byle co. No cieszę się z tego strasznie. Jeszcze tylko, żeby teraz przy inkubacji nic się nie poknociło. I no cóż, sukces hodowlany jeden chyba z największych będzie, jeżeli oczywiście wszystko pójdzie zgodnie z planem. Widzę, że większość nimf jest zdrowa. Nie, nie jest... Jest troszkę takich posklejanych tutaj. Natomiast to jest wszystko do, do wyciągnięcia. Cieszę się, że go otworzyłem, bo jeszcze tutaj możemy teraz wydziobać te wszystkie e, śmie- śmietki, które są w środku. Mm, oddzielić te zdrowe nimfy od tych lekko mm, pognitych, tych niezapłodnionych, bo jednak z mojego doświadczenia wynika, że mm, no potem coś zaczyna pleśnieć, to przechodzi na te zdrowe nimfy i mamy po prostu tak zwaną lipę. Więc no teraz pozostaje po prostu to przebrać, te zdrowe nimfy od tych takich pokrzywionych i tak dalej. Natomiast yy, te pokrzywione i tak dalej i tak będziemy inkubować, tylko po prostu na osobnym spodeczku, w osobnym inkubatorze, yy, żeby nic tam nie przeszło do tych zdrowych jajeczek. No, żmudna robota, ale warto. Jak najbardziej uważam, że warto. No jest tego ogrom. Jestem pod giga wrażeniem tego kokonu. Jestem tak szczęśliwy, jak chyba dawno się jeszcze nie cieszyłem z rozmnożenia. No przypomina mi się moje rozmnożenie klasy dwa lata temu. Ja wtedy byłem tak posikany, jak tamten kokon mm, otworzyłem, że no głowa mała. I naprawdę cieszę się, że go otworzyłem no, po tych dwudziestu paru dniach, bo mm, boję się, że gdybym przetrzymał to jeszcze dziesięć dni, to w środku mogłaby być lipa ze względu na te nimfy, które tutaj widzicie, jest na przykład taka sklejka. To będzie trzeba porozdzielać, no ale niestety zdarzają się w takich dużych kokonach takie rzeczy i są one zagrożeniem potem dla zdrowych nimf. Ja w ogóle jestem bardzo ciekawy, ile w środowisku naturalnym takich kokonów jest udanych. Podejrzewam, że no na pewno więcej, bo tam jednak te warunki my tutaj tylko odwzorowujemy, a tam są idealne, no ale jest też dużo różnych losowych, które mogą się wydarzyć, na przykład jakaś powódź, która zaleje nory. Teraz chyba coś takiego y, Nie mówię o tych powodziach, które są teraz w Brazylii, ale jakiś czas temu były i no podobno mocno ucierpiała populacja właśnie tych ptaszników, no bo wszystko zamokło i zgniło. Cześć, witajcie ponownie. Mamy dziewiąty lipiec i auratum zaczęły wskakiwać na L jeden już parę dni temu. Zrobienie tego materiału co prawda zabrało troszkę czasu, ponieważ no, inkubowały się dłużej niż przypuszczałem, że będą. I taka ciekawostka, ponieważ pierwszy raz e, nagrywam ten film tak naprawdę bardzo w pośpiechu, ponieważ pierwszy raz w życiu brachypelmy w inkubatorze świeżo po przejściu z L jeden zaczęły mi się zjadać. Nigdy wcześniej, czy przy tliltocatlach, czy przy, czy przy brachypelmach nie miałem takiej sytuacji, no że po prostu te L jeden jedna drugą gdzieś tam e, nadgryza, a tutaj już zauważyłem, że ten kanibalizm się pojawia. Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, z czego to wynika i jest to tylko w jednym inkubatorze. W drugim nie zaobserwowałem takich sytuacji. Rozłożymy sobie kokon numer jeden, ten większy od dużej samicy z importu. Ten jeszcze zostawię kilka dni, ponieważ widzę, że nadal chodzą tutaj nimfy, więc fajnie jakby sobie to wszystko przeliniało i dopiero potem rozłożymy. Rozłożę to w kliszówki. Policzymy sobie, ile tego dokładnie wyszło. No to co? Zabieramy się za rozkładanie. Ok, zaczniemy sobie od y, zbliżenia na maluszki. Tutaj mamy kokon numer jeden. Tutaj te maluchy zaczęły się już pomału zjadać, dlatego niezwłocznie przejdziemy do rozkładania. Są bardzo duże te L jeden, naprawdę fajne, silne. Wyglądają jak L dwa, trójki albicepsów, które wyszły mi w tym roku. No nie wiem, ile ich tu może być. Ja już coś tam wstępnie liczyłem, ale ile to jest warte takie liczenie, to wiadomo. No i co? Tutaj mamy ten drugi, mniejszy kokon. I zauważcie proszę, że tutaj na przykład, czy tutaj, oj, nie będę tak paluchów wkładał, ale widać jeszcze jak najbardziej nimfy, które po prostu nie przeszły jeszcze na L jeden. Tutaj myślę, że będzie z dwieście sztuk, coś takiego. To się okaże i tak przy finalnym rozłożeniu. Yy, witajcie parę dni później. Przechodzimy do kolejnej części zabawy z brachypelma auratum. Yy, maluchy z drugiego inkubatora przeliniamy na L jeden, więc będziemy je sobie rozkładać w kliszówki. Yy, I poznamy ostateczny bilans, ile maluchów wyszło z tych dwóch kokonów. Także nie ma co przeciągać, zabieramy się za rozkładanie yy, i widzimy się za jakiś czas. Myślę, że zrobimy sobie timelapsik, yy, a ja tutaj to zacznę już rozkładać.
Generalnie w kwestii auratum to nie jest pierwsza partia auratum, jaką w życiu będę robił. Kiedyś miałem dość duży hurt yy, właśnie auratum i przyznam się Wam szczerze, że popełniłem wtedy duży błąd, ponieważ yy, trzymałem je dość na wilgotnym podłożu i miałem spore straty. Teraz już postaram się tego błędu nie popełnić. Przyznam się Wam też, że podwoiłem moją flotę auratum praktycznie dwukrotnie. To, co widzieliście u mnie na filmie, jak rozkładałem brachypelmy do regału, nie jest już aktualne. Obecnie mam tych auratum siedem, jest to praktycznie cała półka. Zakupiłem jeszcze kilka sztuk od mojego dobrego kolegi Darka, który zresztą projektuje bardzo fajne maszynki do robienia kliszówek, do dziurkowania kliszówek. Właśnie maszynką od Darka zrobiliśmy wszystkie kliszówki do auratum, czyli no ponad sześćset sztuk, plus do tego pięćset sztuk na hamori, które rozkładałem w zeszłym tygodniu, także no ponad tysiąc kliszówek przerobiliśmy już tą maszynką i serdecznie Wam to polecam. Dariusz Frontczak, Arachnofan. Fajna rzecz, e, dużo lepsza niż prototyp. Ta maszynka ze sprężyną, mm, ręczna, mała, dużo wygodniejsza niż pierwsza wersja. Wracając do tych auratum, mm, widzę, że no tutaj już jedna, dwie sztuki zjadają rodzeństwo, więc musimy się pośpieszyć z tym rozkładaniem, żeby uniknąć większych strat, bo no jednak tutaj każda sztuka to jest niemały pieniążek. Mamy teraz okres bez giełd, e, więc w końcu mogę sobie troszeczkę odpocząć. Natomiast od września znowu zaczynamy z giełdowaniem i w zasadzie giełda będzie znowu co tydzień. E, czy w Polsce, czy za granicą. Na pewno mamy Warszawę, na pewno mamy Wrocław, na pewno mamy Hołten we wrześniu, także jeżeli ktoś chciałby na przykład zobaczyć relacje z giełdy, czy polskiej, czy jakiejś zagranicznej, no to śmiało piszcie w komentarzu. Postaram się coś nagrać. Podsumowując, mamy pięćset dwadzieścia pięć L jeden z dwóch kokonów brachypelma auratum. Nie jest to dużo, ale bardzo cieszy. Mogę sobie wpisać rozmnożenie kolejnej brachypelmy do zeszytu i próbować za rok zrobić ten wynik może dwa razy taki. dwudziestego siódmego lipca obchodzimy pierwsze urodziny sklepu Papa Spiders. Bardzo serdecznie Was zapraszam, będą fajne promocje i auratum również pewnie się w nich znajdą. Eee, trzeba by jakoś uczcić ten wspólny rok działalności już takiej bardzo oficjalnej. Mam nadzieję, że w przyszłym roku będziemy obchodzić drugą rocznicę, bo no, jest to moje marzenie, prowadzenie tego sklepu, także jest mi niezmiernie miło, że e, część z Was, moich klientów, wspieracie, robicie zakupy i to wszystko się jakoś kula. A tymczasem ja się z Wami żegnam, widzimy się w kolejnym materiale i do następnego. Cześć!